W dodatek, który okazuje się najlepszym dodatkiem do gier wideo od czasów Krew i Wino. C D Projekt Red przekazał gratulacje do From Software. Mowa tutaj o dodatku Shadow of the Erdtree do Elden Ringa, który zadebiutował dwudziestego pierwszego czerwca. Mamy Pawła, mamy Mateusza, mamy Huberta. Panowie, czy rzeczywiście to jest takie coś, co jest najlepsze do podstawowej gry?
Do podstawowej.
Taki, taki, taki najlepszy dodatek wszechczasów?
Znaczy na pewno widać, że to jest coś, co robili dwa lata, bo jakby skala tego wszystkiego jest tak przytłaczająca na, ten, na tym etapie. Ja już jestem blisko końcówki, bo też zresztą zaspoilowano mi, jak to się skończy, także nie będę miał niestety niespodzianki z ostatniego bossa. Ale e, już o ile tydzień temu jeszcze mówiłem, że dopiero w ten świat tam wkraczam, ten dodatek i wydaje mi się, że to będzie duże, to jest duże, to jest bardzo duże i e, to jest, no, to tak jakby oni wydali faktycznie trochę mniejszy sequel do, do oryginału. E, Miyazaki z ekipą mocno jakby nie do, e, nie doszacowywali rozmiaru tego wszystkiego w, w materiałach marketingowych, bo oni tam wspominali o tym, że to jest taki doda- dodatek na trzydzieści godzin, tak, wielkości tej pierwszej dużej lokacji w, w Eldenie otwartej.
trzydzieści godzin. Mhm.
E, nie, to jest wielkości trzech tych dużych <laughs> lokacji pierwszych w Eldenie i to jest tak, myślę, pod siedemdziesiąt będzie podchodziło bardziej, e, jak się gra.
Mhm.
To też oczywiście zależy od tego, w jaki sposób się gra i tam wiadomo, czy sobie się wspomaga i jak szybko się zorientuje, że ten dodatek ma skalowalny poziom trudności dzięki dwóm różnym systemom ulepszeń.
Tak. Mhm.
Ale, ale no tak jakby to, to jest na pewno takie ostateczne wyzwanie dla każdego, kto grał w, w tego Eldena. Słyszałem głosy, nie, nie mało ich zresztą, że Elden w porównaniu z, z Sekiro na przykład, że to nie był już ten poziom wyzwania, bo mimo wszystko no, bossowie byli dosyć trudni, było sporo takich specjal, szczególnie opcjonalnych bossów, którzy potrafili sporo, spore wyzwanie nam wystawić, ale no to, to nie było, to nie był ten festiwal perfekcji, nie?
No bo to ma związek z tym, że jakby w Sekiro nie dało się, mówi się, używa się takiego słowa cheezować za bardzo bossów.
Jak w Sekiro, gdzie... Mhm.
E, tylko tam to właśnie to parowanie, uniki, a tu jednak w Eldenie często można e, jakieś takie dyskusyjne rzeczy robić w walkach, plus e, no mamy, to jest jednak najłatwiejsza gra From Software, ja i tak nadal tak uważam, nie mimo tego poziomu trudności, bo masz e, możliwość przyzywania ludzi do koopa, ale przede wszystkim ja na przykład używam czasem e, tworzenia swojego klona, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
Nie pamiętam, jak się to profesjonalnie nazywało, ale tak.
Mimic Tear, łza.
Na przykład. Czy jak grasz buildem na magię, to też jest troszeczkę może prościej momentami, chociaż ja nie grałem jeszcze buildem na magię, więc nie wiem, ale
Ja zawsze zaczynam grę i sobie mówię, a, ale będę grał teraz buildem na magię i zawsze kończę z mieczem.
okej, standard. No, ale to tak po kolei, ja krótko, bo ja już mówiłem o tym tydzień temu, ja za, za dużo nie mam do powiedzenia, pokonałem tylko dwóch bossów głównych, mimo że mam piętnaście godzin już na liczniku, a ostatnio miałem osiem, więc nie wiem, jak ja wgram w to, ale jest jak jest.
I dla mnie to jest fajnie, więcej eksploracji, bo mi się to najbardziej podobało w Elden Ringu, żeby widzę coś dziwnego na horyzoncie, jadę sobie tam na koniku i spotykam jakichś dziwnych wrogów, znajduję jakieś nowe bronie, bo okazuje się na przykład, że butelki perfum są teraz rodzajem broni w tej grze, albo znajduję ciekawego minibossa jakiegoś, z którego...
Perfumy, perfumy były i w podstawce.
Tak?
Tak. <laughs> Całe buildy były na perfumiarze.
Okej. Fajnie. To yy, tak, tak, tak bardzo znam podstawkę.
A nie, to jest, to jest duża, ekspansywna gra i ten dodatek na pewno wprowadza dużo nowych rzeczy, ale
Ale jest na przykład, jest na przykład rodzaj broni, tego chyba nie było, który w praktyce jest jakby kung fu, że masz, no to jest ciekawe. No więc jakby podoba mi się, bo to jest więcej tego samego, za co lubiłem Elden Ringa, ale nie jestem, nie powiedziałbym, więc jakby podoba mi się, ale też nie chcę zabrzmieć teraz, że nie podoba mi się, ale nie jestem jakiś taki zachwycony, że wow, a tu... I to też ma związek pewnie z tym, że nie, nie, nie siedzę za bardzo w lore, nie, w historii nie wsiąkłem Eldena, w postaci i tak dalej, więc dlatego pewnie troszkę mniej mnie to tak fascynuje, powiem, no, ale super.
Hubert?
Ja z kolei, jeżeli chodzi o lore, to y, lore Elden Ringa mnie kompletnie nie interesuje. Jakby kojarzę absolutnie wszystkie fakty, zrobiłem sobie jakiś tam maraton nadrabiania y, podsumowań na YouTubie i tak samo zespoilowałem sobie całą fabułę Shadow of the Erdtree. Ja generalnie nie mam specjalnego problemu ze spoilerami, nigdy nie miałem. I na pewno nie jest to dodatek, który jest najlepszym dodatkiem ostatnich lat. Nie, to jest po prostu udane D L C. To jest więcej tego samego, co w podstawowym Elden Ringu, ze wszystkim, ze wszystkimi jego wadami i zaletami. To znaczy, jeżeli chodzi o wady, tak samo jak w podstawowym Elden Ringu, tutaj mamy do czynienia z ym, przywracaniem bossów, a raczej nie przywracaniem, tylko pokonywaniem tej samej walki kilkukrotnie, ponieważ modele tego samego bossa pojawiają się w trakcie D L C kilka razy. To jest bardzo duży problem podstawki. Tam przygotowałem ostatnio tekst o Elden Ringu, tam jest sto sześćdziesiąt pięć głównych bossów, a dwieście trzydzieści osiem bossów z mini-bossami łącznie, ale z niektórymi walczymy po tam, nie wiem, pięć, osiem razy, nie? I to jest I to jest o tyle też nieprzyjemne w niektórych sytuacjach w podstawowej wersji gry, że trafiamy na jakieś na przykład paskudne szkaradztwo, które myślimy sobie, że ojej, ubicie czegoś takiego to będzie wielki, naprawdę wielkie osiągnięcie.
Tak jak w Diablo cztery.
Mija kilkanaście godzin gry i kurczę, dostajemy ten sam model, nie? Który dostaje jeden atak więcej. I to jakby odziera trochę z wrażenia unikatowości mm, starcia z tymi bossami. Jeżeli chodzi o Shadow of the Erdtree, na pewno y, jest to bardzo przepastny dodatek. Y, słyszałem opinię, że można y, wątek fabularny główny ukończyć, nie wiem, w dziesięć piętnaście godzin. W praktyce, żeby wszystko skończyć, to jest właśnie takie trzydzieści pięćdziesiąt z mojej perspektywy. Ja mam nabite dziesięć, jestem po trzech bossach głównych i kilku pobocznych. Mam takie momenty, mm, które mi się kojarzą, nie wiem, z wypowiedzią fifty Centa, który kiedyś sobie kupił willę Mike'a Tysona, taką gigantyczną, i powiedział, jakby ta, ta willa miała tam kilkadziesiąt pokoi, czy kilkaset, nie? I, i powiedział w talk show, kojarzycie taki moment, w którym widzicie pokój na końcu korytarza i myślicie sobie, że jest tak daleko, że nie chce wam się tam iść? I ja mam tak właśnie Shadow of the Erdtree. Mam, z jednej strony chcę jakby kluczyć po tym świecie, nie? Trafiać z jednego punktu do drugiego, e, odkrywać co nowe, a z drugiej strony nie za bardzo mam do tego motywację, nie powiem, że nie.
A kiedy grałeś w Elden Ringa w podstawkę?
Grałem, ukończyłem go w ubiegłym roku, mam ponad, mam sto dwadzieścia osiem godzin nabite, miałem podstawową wersję gry i dla mnie Elden Ring, przyznaję prywatnie, był grą za dużą. Dla mnie tam było za dużo wszystkiego, on tracił tempo yy, i, i generalnie miałem tak, że wróciłem mniej więcej po sześćdziesięciu grach, godzinach do tej produkcji, żeby przejść ją w koopie z kolegą i wtedy byłem w stanie ją do, dociągnąć do końca.
No.
D L C oczywiście skończę, natomiast jeżeli chodzi o wszystkie takie aspekty po prostu stricte dodatkowe, to dostajemy tutaj jakby uzupełnienie fabularne, dosyć ciekawe i wnoszące sporo do jakby mitologii Elden Ringa. Dostajemy oczywiście nowe bronie do dyspozycji, nowe czary, o nowych lokacjach, nowych modelach przeciwników nie wspomnę, ale też jest recykling starych modeli przeciwników. Także z mojej strony to jest solidna robota i nic więcej. Dla mnie mogę już teraz, bo zespoilowałem sobie walki z bossami, jakiekolwiek to wyzwanie by nie było, bo sztuczne pompowanie poziomu trudności dla mnie to też nie jest coś satysfakcjonującego. Ja się przyznaję, ja w każde Soulsy gram z przy, przyzwaniem innych, innych graczy albo um, pomocników. Dla mnie to nigdy nie było problemem. Mam postać taką głównie używającą um, tam katana, ale też mam, mam odrobinę magii. Więc, więc nie, nie robię sobie tego poziomu trudności, nie winduję sztucznie podchodząc do każdego bossa samemu. Tak czy inaczej, dla mnie to jest typowe D L C osiem na dziesięć. Uważam, że każdy, kto, komu się podobał Elden Ring, będzie z Shadow of the Erdtree zadowolony, ale to nie jest nic niesamowitego. Być może, yy, znaczy na pewno jestem odrobinę rozczarowany tym D L C, ale być może to dlatego, że miałem wrażenie, że oczekiwania były po prostu ogromne, bo też nie zdarza się często, że D L C do gry pojawia się po dwóch i pół roku, latach po premierze podstawowej wersji, nie?
Chyba że jesteś cyberpunkiem.
Chyba że jesteś, chyba że jesteś cyberpunkiem, tak. No i tutaj też mamy do czynienia z gigantyczną produkcją i naprawdę From Software mógłby totalnie to wy, wypuścić jako dodatek typu standalone, osobny i jeszcze zebrać na tym więcej hajsu niż, niż tyle, ile on kosztuje. Na PlayStation pięć to jest sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, moim zdaniem to jest odpowiednia kwota, adekwatna do zawartości, którą utrzymujemy.
Mm.
Natomiast no, ode mnie osiem na dziesięć i, yy, i prawdę mówiąc, no nie jestem zawiedziony, ale chyba oczekiwałem czegoś więcej.
Dobra.
Paweł.
E, ja już nic nie mówię, już powiedziałem wszystko.
Eee, nie, nie, nie. Nie, nie, spoko. Właśnie fajnie, że jakby wszyscy mają trochę inne podejście do tego, jak, jak im tutaj nie tylko podpasowało to, ale też czego oczekiwali może od...
No ja mam wrażenie, że ja muszę jeszcze dłużej pograć przede wszystkim, bo ja mam taki teraz okres, że mi się też zbiegła premiera dodatku do Finala czternaście. Ja nie mogę grać tylko w jedno.
Jeszcze musimy Alana Wake'a dodatek ograć na przyszły tydzień.
No, straszne.
To jest tego.
Hmm.
To jest taki, to jest plaga, plaga urodzaju, ale w przypadku Eldena tam jest w ogóle specyficzna sprawa, bo jeżeli chodzi o Eldena, ci bossowie faktycznie tam jest...
Klątwa.
Bo gra traciła na pewno tempo, kiedy dochodziliśmy do tych szczytów gór olbrzymów.
No.
Myślę, że już wcześniej, nawet w Caelid potrafiła tracić tempo momentami.
Eee, nie, nie zgadzam się, absolutnie.
No okej.
Leiden to jest szczyt tej gry, to jest moment, to wielkie, wspaniałe miasto, gdzie mamy podziemia i e, tak, to wszystko jakby...
Wtedy z powrotem nabierała tempa.
No dla mnie było po wyjściu z tego Złotego Miasta takie wojście się zaczęło właśnie, no to prawda.
Tak, tak.
To prawda.
Takie, a znowu, nie?
Bo to, potem, bo też gra się zrobiła bardziej liniowa w dużej mierze.
Mhm.
Troszkę lecieliśmy od bossów do bossów.
Tak, tak, tak.
Bossowie stali się naprawdę uff, mocno podkręceni już wtedy. E, natomiast dodatek to jest dla mnie właśnie dużo więcej kontentu na poziomie Leyndell i e, Pogrobna. Przede wszystkim troszkę te lokacje, mimo tego, że jest bardzo duża ta cała lokacja, to one same w sobie pojedyncze są trochę mniejsze niż te duże z podstawki
Zgadzam się.
Mm.
i troszkę gęściej są porozsypywane ciekawe miejsca.
Tak.
Tak, to jest dokładnie kazus jakby dodatku Cyberpunka, gdzie jest kompaktowe to wszystko bardziej i no, to prawda.
Co więcej z tymi bossami... Mhm. Tak. I to, to, jest, to jest fajnie, bo troszkę jednak to poczucie faktycznie, że nie chce mi się gdzieś iść, bo ono się pojawia. To tutaj ono jest troszkę mniej moim zdaniem odczuwalne niż w podstawce.
Zgadzam się z tobą.
Dodatkowa rzecz, która, jeżeli chodzi o bossów, no bo oczywiście bossowie też się, no i w podstawce się powtarzali i tutaj się to zdarza, choć oczywiście z drugiej strony jakby spojrzeć, to unikalnych bossów tak czy inaczej jest tutaj trzy razy więcej niż w jakiejkolwiek innej grze FromSoftu.
Mhm.
Biorąc jeszcze pod uwagę, jak tutaj wyglądają ruchy i tak dalej, no to to jest mnóstwo pracy, choć na przykład ten najpopularniejszy, czyli Awatar Drzewa, to jest dosłownie ten pierwszy demon z Dark Souls jeden.
Tak jest.
E, także to nie jest tak, że, że to gdzieś tam znika, no ale to też trudno, trudno nie używać pewnych klasyków. Ale co mi się podoba w tym dodatku, że konkretnie ci główni bossowie od, e, od tych wspomnień, tak, remembrances, e, ci tacy główni fabularni bossowie, że oni się nie powtarzają.
Mhm.
Mhm.
To są unikalni, od zera stworzeni bossowie i jakby dla mnie, po, oczywiście eksploracja była wspaniała i tak dalej, ale ja uwielbiam w grach FromSoft przede wszystkim właśnie te walki z bossami. Dlatego Dark Souls trzy to jest moja ulubiona część serii, bo po moim zdaniem tam bossowie byli idealnie właśnie ustawieni gdzieś pomiędzy wysokim poziomem trudności, sporym skomplikowaniem, jeżeli chodzi o movesety i też kilkoma fazami, które gdzieś tam się dopełniały. I w tej grze bossowie to jest absolutne, znaczy w tym dodatku to jest absolutny taki szczyt, szczególnie e, takie osoby jak, tacy przeciwnicy jak Messmer, e, który, z którym miałem wielką przyjemność e, bić głową w ścianę przez jakiś czas, e, bo Messmer dla mnie to jest właśnie taki idealny e, balans pomiędzy takim uczciwym e, movesetem dla przeciwnika, gdzie to nie jest tak, że to są jakieś kombo nie do uniknięcia, tak?
Mhm.
Jak Malenia, że trzeba było się naprawdę z nią nauczyć, jak działa ten jej skok z tańcem e, e, z mieczami.
Mhm.
Tylko tutaj faktycznie to wszystko jest do uniknięcia, praktycznie od pierwszego razu, ale też to jest taka gra, która nie daje ci, ani, znaczy taka bitwa, która nie daje ci ani na chwilę odetchnąć, tylko naprawdę musisz skupić się i, i, i tłuc w to.
To prawda.
E, walka z, z tym e, quasi smokiem, tam nie będę dokładnie spoilował, o, o co chodzi, ale, ale ona mi bardzo przypominała Midira z Dark Souls trzy, że to też jest taki ostateczny przykład, jak będzie ten, jak powinien być dobry smok w Elden Ringu zrobiony, albo smokopodobny przeciwnik.
Mhm. Mhm.
Jest zresztą też inny smok, który jakby naprawia walkę z oryginału bo, e, z bossem, który był w śnie tam jednego umierającego półboga. I tam walka z tym bossem była tak dziwnie zrobiona, bo trafialiśmy do niej, kiedy już byliśmy mocno przelewelowani, bo większość graczy po prostu przez progresję naturalną trafiała tam po prostu za późno. I wspaniała, epicka walka z bossem z super muzyką. Nikt nie...
Trwała dwie minuty, nie?
Tak, bo nikt nie znał tej muzyki, bo każdy załatwiał na parę, na parę hitów.
No. Tak.
To je, tutaj oni tą walkę powtórzyli, ale dużo lepiej, w sensie zrobili nowy moveset i przede wszystkim sprawili, że nie da się jej cheesować. E, bo tam jeszcze była opcja wskakiwania na jakieś góry, nie góry. Mam wrażenie, że oni, jeżeli chodzi o tych głównych bossów, mocno dokręcili poziom też tego, żeby, żeby to bardziej zależało od poziomu gracza niż od...
Że po Bożemu, żeby było.
Yy, tak. Aczkolwiek rzeczy, które słyszałem o ostatnim bossie, są przerażające, e, ale tutaj się też może sprawdzi, bo ja mam taką teorię, jeżeli chodzi o takie gry, e, że często te największe wyzwania w okolicy premiery paradoksalnie stają się dużo łatwiejsze po jakimś czasie dosyć krótkim, bo gracze mocno skupiają się na teoretyzowaniu wokół takich walk.
Mhm.
Radahn na premierę oryginału, pamiętam, że ludzie pisali na Twitterze gdzieś, że tak, że to nie da się tego przejść, to w ogóle nierozsądny boss, a już po tygodniu każdy mógł go stłuc, jeszcze zanim wyszedł ten patch, który go znerfił, bo ludzie po prostu siedzieli, siedli i pomyśleli, hej, to działa, to nie działa, to się tak robi, to się tak nie
Że najtrudniejszy boss, tak, tak. Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
robi. I to jest też taka fajna zależność, tak.
Wiedza i świadomość. No.
A tutaj wydaje mi się, że nawet jeżeli będzie gdzieś tam rozmowa o, tych, o, tym, o tej poziomie trudności, o tym poziomie trudności, to e, ci bossowie będą zawsze stanowili wyzwanie. Zarówno jak się gra właśnie z summonami, tak z, z, z przyzywaniem e, duchów, co jest normalną mechaniką i nikt nie powinien się tego wstydzić absolutnie. A z drugiej strony, jeżeli się chce tak przywalić też solo, to będzie i tu, i tu wielkie wyzwanie, a przy okazji będzie wymagało od nas dużego refleksu i to jest dla mnie ostatecznie zawsze najważniejsze w tych dodatkach.
Mhm.
Dlatego dla mnie to jest właśnie kazus dodatku do Cyberpunka. To samo, duże, ale troszkę bardziej kompaktowe i to jest właściwie to, czego ja potrzebowałem od, od dodatku.
No właśnie.
Pawle, czy ty chcesz wystawiać ocenę już teraz?
Powiem tak, jako że już wiem, kim jest ten ostatni boss i nie będę miał wielkiego zaskoczenia, to też wiem, że bardzo fajnie fabularnie się spina, ale chyba tylko mnie obchodzi lore Elden Ringa, więc e, tak jakby nie chciałbym za to ten... To
Nie no, mi też się podoba. Uważam, że to jest fajnie w ogóle wykombinowane wszystko.
tak, to jest, to jest ciekawe spojrzenie na wiele pytań, które mieliśmy z oryginału i to jednocześnie takie, które jakby nie idzie w stronę, którą koniecznie gracze chcieli, żeby poszło, tak? Bo gracze spodziewali się, że po, zobaczymy wątki pewnych martwych półbogów, czy osób, o których gdzieś tam słyszeliśmy na boku i myśleliśmy, że to jeszcze nie koniec ich wątku, a tymczasem to, kim jest Miquella, za którym podążamy do tej krainy snów, tak, jest kimś zupełnie innym niż się spodziewaliśmy.
Pawle, czy odpowiesz mi na pytanie?
Ja nie mogę odpowiedzieć, no mogę, mogę.
Dziewięć.
Oczywiście, tak, myślę, że dziewięć to jest taka uczciwa cena, z tego względu, że to jest bardzo dobry dodatek. Nie wiem, dychę bym nie dał głównie dlatego, że faktycznie nie czuję tutaj aż takiego powiewu świeżości, nie? Kiedy, czasami, kiedy wychodzi taki porządny, duży dodatek, to pojawia się coś, co całkiem rewolucjonizuje tą rozgrywkę.
Mhm.
A tutaj są nowe elementy, widać, że oni nad tym siedzieli, pracowali, e, moby są wspaniałe, jakby wszystko, wszystko się zgrywa i spina moim zdaniem, ale gdzieś może faktycznie zabrakło tego poczucia, że to jest Elden Ring dwa, nie? A nie tylko prawie Elden Ring dwa.
No.
Ale no, no to jest, to jest dla, dla fanów FromSoftu to jest perfekcyjna propozycja.
No dobrze, no.
Ja chciałem tylko dodać na koniec, że tak podsumowując to, jeżeli chodzi, żeby dołączyć do dodatku, trzeba pokonać dwóch bossów, trzeba pokonać Radahna i Moga i mogę tylko powiedzieć, że y, jak to bardzo wiele zdań z internetu brzmi, Mogowi winne są przeprosiny <laughs> za to, co mu zrobiliśmy. I to jest prawda.
O tak.
I odnosząc się do wypowiedzi Pawła w temacie <laughs> recyklingu modeli, bardzo serdecznie chciałem pozdrowić z tego miejsca człowieka, który zrobił dawno, dawno temu model psa w Dark Soulsach, bo to jest model, który się pojawia w każdej grze From Software i ma dokładnie ten sam moveset, te psy się ruszają tak samo.
<clears throat> To prawda. Myślicie, że ma te royal...
Prawie, bo była z tym kontrowersja w ogóle na premierę Elden Ringa, bo oni dawali tym psom w Elden Ringu, w zależności od regionu, inne jakby bonusy, także ten zatruwa, ten coś tam
Tak, tak. Tak.
Myślicie, że on ma royalties z tego
i problem,
Ja,
modelu, że jak...
ale, ale był...
ja, mam, ja mam szczerą nadzieję, że ten jakby pies zostanie już w każdej grze From Software, on będzie
Tak.
No tak.
Musi.
niezmieniony, że to będzie taki żart, nie? Jak, jak Patches, nie wiem.
Tak, albo jak kraby. Ale, ale właśnie z jednym pieskiem był problem, bo ktoś mu coś tam chyba wpisał y, przecinek nie w tym miejscu, bo y, jego hitbox z przodu twarzy, kiedy uderzał cię i zadawał ci obrażenia od krwawienia, nie znikał, tylko trwał przez jakąś sekundę.
Jakby albo jak kraby, no. Aha.
A jednak między ułamkiem sekundy a sekundą y, nabijania ci paska, który zaraz ci zabiera pół życia, jest różnica i
No tak.
No tak.
y, najbardziej doświadczeni gracze na tam powiedzmy tych levelach już nawet tak dziewięć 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 Souls level, tak, że wszystko ma na maksa, ginęli na trzy hity od pieska w połowie gry, który jest, dopóki tego nie
Mateusz, nie bój się przerywać stanowczo.
No,
Tak.
spaczowali.
Wejdź, wejdź w to i skończ.
Paweł, Paweł jest niesamowity, naprawdę.
osiem i pół wychodzi z tego.
Mieliśmy, tak, osiem i pół i dziękujemy dystrybutorowi Cenega Polska za dostarczenie kopii do recenzji.
Osiem pół.
Brawo, From.
Brawo From.